No widzowie, ogólnie taka sprawa, nagrałem odcinek cały przed chwilą, okazało się, że nie nagrało mi się wideo. Rozdałem skina, to MK była do wygrania. No i zanim się zorientowałem, że nie mam <laughs> nagranego, no to ziomek już przyjął, także no trudno. Emeczka trafi do niego. Nie mam za bardzo pomysłu, co zrobić. Postaram się wygrać, że tak to powiem, dzisiaj na stronie, teraz jak kręcę coś. No bo tamten filmik zakończył się troszkę stratą, chyba przegraliśmy 50 zł. Mogę wam mniej więcej pokazać bitwy. Zrobiłem, to jest tamten odcinek od tej bitwy się zaczął. No większość niestety przegrałem, bardzo fajne bitwy powychodziły, ale no niestety <laughs> nie nagrało się wideo, także no przykro mi. Postaram się coś rozdać, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejdźmy sobie może do bitwy na razie. Zróbmy sobie taką. Zauważyłem, że te AWP fajnie w miarę sypią. Także mam nadzieję, że teraz na nagraniu się to nie spieprzy, że tak to powiem. I uda się odrobić te 5 dych, co straciliśmy i jeszcze coś rozdać. Dobra, lecimy, proszę. Oby strona doceniła <laughs> i lecimy. Z pierwszej najlepiej, 13 ziko, ale to nawet nie jest żadna zwrotka. I z drugiej egzoszkielet pewnie przebije mi. Niestety, ale bitwa była beznadziejna. Dobra, trzeba sprzedać i jechać dalej. 47 zł. Co w ogóle hajs z moich glovesów. I jest mi przykro, bo już prawie nic nie zostało, a miałem nadzieję, że wystarczy na zdecydowanie dłużej. No ale najwyraźniej zbyt nieodpowiedzialnie grałem ostatnio. Dobra. Rzucimy sobie Music Case'em, rzucimy sobie Toolboxem, rzucimy sobie Lovely Case'em i M4 na koniec za 42 zł równe bitwa i spróbujemy znowu na 3 osoby. O, grałem z tym gościem, przed chwilą wygrał 180 zł. O, wyszedł. Nie spodobała mu się bitwa. Jakiekolwiek boty, o. Ohio Giat, siema Ohio Giat. Już bardziej nie mogłeś podrasować swojego niku. Dobra, i z pierwszej Rozo dostaje najlepszego kita. No mam tutaj szczerą nadzieję na dużego farta. Ej, Rozo 18 zł, ja mam 7. Dobra, lovely case, sypnij coś. Water Elemental, ale on ma Muertosa. No jakie to jest unlucky, proszę, jakaś MK za 5 dych. I dupa, Underdog by pewnie oddał. Ta. I bot nas jeszcze oskubał z hajsu, dobra. Mam nadzieję, że ten film się nie skończy tak, jak myślę, że się skończy. Bo ja w tym momencie będę robić Alina. I polecimy dwa Usblock case'y, Lovely case'ik, Steampunk, AWP, no może coś droższego, Cursed case jeszcze, troszkę droższego, Rustless. A może AK się nawet zmieści? A zmieści się, dobra. I zrobimy go na dwóch w standardzie. I błagam wręcz o to, żeby tutaj było 150 zł, żebym miał budżet na następne odcinki. Bo nie widzi mi się wpłacać. Dobra, bot Michael. Z tobą grałem o 550 zł. Mam nadzieję, że mi dasz szczęście. Proszę. A oczywiście 18, 15 zł na start bot dostaję. Proszę, proszę. Coś solidnego. No co to jest za ściek?
Skrzynka kosztuje 8 zł, ja dostaję 8 z dwóch skrzyń. Dobra, on jeszcze Water Elementala trafia. 4 dychy do 16. Proszę, Steampunk. O Boże, 2 z 50 groszy. A dobra, nie wiem, 5 zł. Nieważne. Jakiś kałach? <sighs> Przegraliśmy. Dobra, spróbuję jeszcze zrobić coś z punktów, mam 9000. Nie stać mnie jeszcze nawet na to. Dobra, to wezmę tego Yellow Jacketa. Ile to kosztuje? 28 zł. Dobra, zróbmy Alina za 33. Na czterech. Na trzech może? Na trzech. I weźmy takie skrzynki, które wydaje mi się, że są w stanie oddać. Może tak. Pierwsza niech będzie Ember Case i 3 T. Na trzech w standardowym. No nie poddaję się z tym standardem. No faktycznie tamte bitwy na underdogu, ale tutaj czuję, że dostanę faktycznie. Dobra, tu musi być super drop, po prostu. Tyle. Super drop na święta. <laughs> Z pierwszej gówno. No, Lala dostaje 5 zł, ja dostaję złoty 90. Wow. No i super, dobra. No już widzę, jak ta się bitwa potoczy. On dropi, ja dropię 2 złote i znowu underdog, tak? Dokładnie, znowu underdog. Czyli wychodzi na to, że stronka mnie... Albo? Nie, nawet a nie underdog, pomiędzy byłem. Dobra, przynajmniej sobie ziomek wygrał. No niestety, dzisiaj się wyzerowaliśmy i całe 350 zł z glovesów puszczone zostało z dymem. Także no nic. Dziękuję wam za uwagę, grajcie odpowiedzialnie, trzymajcie się ciepło, cześć.